Nazywam się Hannah Mitchell, jeszcze niedawno byłam przekonana, że rozumiem życie, ale prawda jest taka, że byłam w tej kwestii zupełnie w błędzie. Zawsze byłam osobą praktyczną. Wierzyłam w Boga, rzecz jasna, ale nigdy nie czułam potrzeby, by zgłębiać moją wiarę. Myślałam, że bycie dobrym człowiekiem wystarczy, że Bóg patrzy na serce i to jest wystarczające. Nathan, mój mąż, widział to w zupełnie inny sposób. On nie tylko wierzył w Boga, żył dla Niego. Spędzał godziny na czytaniu Biblii, poszukiwaniu odpowiedzi, modlitwie z intensywnością, której nigdy nie zrozumiałam. Hannah zastanawiałaś się kiedyś, co się dzieje z duszą tuż po śmierci? Zapytał mnie pewnej nocy, gdy leżeliśmy w łóżku. Nathan, po co o tym myśleć? Przewróciłam oczami. Życie jest wystarczająco skomplikowane, nie sądzisz? On uśmiechnął się, ale dostrzegłam blask troski w jego oczach. Bo to nie jest coś odległego, Hannah. Może się wydarzyć w każdej chwili. Zaśmiałam się, kręcąc głową. Mówisz tak, jakbyś wiedział, który dzień umrzesz. Westchnął i odwrócił się na bok. Chciałem tylko, żebyś zobaczyła to, co ja widzę. Tamtej nocy nie przywiązałam wagi do jego słów. Zawsze kochałam Natana, ale nigdy nie dzieliłam jego pilności dotyczącej wieczności. Dla mnie życie powinno być przeżywane tu. Lubiłam planować przyszłość, układać plany na podróże, myśleć o następnych krokach w karierze. Nathan nigdy się tym nie przejmował. Mówił, że nasza prawdziwa ojczyzna nie jest tutaj, a to nieświadomie stworzyło między nami dystans. Nie kłóciliśmy się o to, ale było coś, co nas dzieliło. On żył patrząc w niebo, a ja stąpałam twardo po ziemi. Ale w końcu nadszedł dzień wypadku. Był to zwykły poranek, jak każdy inny. Wyruszyliśmy w podróż, aby odwiedzić przyjaciół w innym mieście. Słońce odbijało się od mokrej nawierzchni drogi po deszczu z poprzedniej nocy, a Nathan jechał spokojnie. Nie sądzisz, że powinniśmy bardziej zgłębić wiarę? Zapytał nagle, nie odwracając wzroku od drogi. Nathan, westchnęłam, chodzimy już do kościoła, wierzymy w Boga. Co jeszcze jest potrzebne? Ścisnął moją rękę. Jeszcze tego nie rozumiesz, ale pewnego dnia zrozumiesz. Uśmiechnęłam się, nie przywiązując do tego większej wagi. Nie wiedziałam, że to będzie rozmowa, którą odbędziemy. A potem wszystko się wydarzyło.
To było szybkie. Błysk, ogłuszający dźwięk zderzenia, samochód obracający się, jakby był z papieru, pas bezpieczeństwa mnie trzymał. Ucisk w klatce piersiowej, krzyk Natana. Na chwilę wszystko zgasło, a gdy znów otworzyłem oczy, nie byłem już w samochodzie. W tym momencie zrozumiałem, że śmierć nie jest końcem, jest tylko początkiem. Uderzenie było tak brutalne, że nie było czasu, by poczuć ból, strach czy nawet zrozumieć, co się dzieje. Świat wokół mnie rozpadł się w wir światła i cienia. Moment, który trwał wieczność. Wtedy wszystko się zatrzymało. Cisza była absolutna, głęboka i lodowata pustka, jakby czas wokół mnie zamarzł. Nie byłem już w samochodzie. Pierwszą rzeczą, którą zauważyłem, była lekkość. Jakbym nie miał już wagi, ciała. Nie czułem ziemi pod stopami, ale też nie spadałem. Kiedy rozejrzałem się, scena uderzyła mnie jak cios w pierś. Byłem nad drogą, unosząc się, patrząc w dół. I wtedy zobaczyłem siebie. Moje ciało było tam, w samochodzie, nieruchome. Nathan był obok mnie, twarz zwrócona w moją stronę, ale coś w nim było inne. Otaczała go poświata, coś subtelnego, co sprawiło, że zrozumiałem bez potrzeby wypowiadania słów. Nathan już tam nie był. Desperacja wdarła się mi do gardła jak stłumiony krzyk. Chciałem do niego pobiec, ale jak? Wtedy poczułem coś obok siebie. Powoli się obróciłem, a Nathan był tam ze mną, ale nie tak jak wcześniej. Był w pokoju. Jego twarz nie nosiła strachu ani bólu. Patrzył na swoje ciało jak ktoś, kto obserwuje stronicę książki, którą już skończył czytać. Nathan zwrócił się do mnie, delikatnie się uśmiechając. Umieraliśmy. To nie było pytanie. Wyszło z moich ust, zanim mogłem pomyśleć. Chciałem zaprzeczyć, chciałem uwierzyć, że to sen. Ale wtedy coś zmieniło się wokół nas. Sceneria zaczęła się przekształcać. Czas wydawał się zwalniać. Kolory straciły intensywność. Jakby świat fizyczny rozpadał się, a coś większego zajmowało jego miejsce. I wtedy pojawiło się światło. Było inne niż jakiekolwiek światło, które kiedykolwiek widziałem na ziemi. Nie raziło w oczy, ale przebijało się przez moją duszę. Było ciepłe, przyjazne i jednocześnie przepełnione autorytetem, który sprawił, że całe moje istnienie drżało.
Nathan zrobił krok naprzód, jakby rozpoznawał to światło, zanim jeszcze je zobaczył. I wówczas usłyszałem głos, delikatny, ale tak potężny, że zdawał się podtrzymywać całe istnienie wokół. Przyjdźcie. I w tej chwili byłem dokładnie tam, gdzie miałem być. Jezus! Moje serce przyspieszyło. Stałem przed nim. Nathan był pierwszym, który ruszył w stronę światła, ale gdy spróbowałem za nim podążać, poczułem coś innego. Jego ciało świeciło jaśniej niż moje. Było w nim coś, czego nie miałem. Nathan! Moje słowa były słabe. Spojrzał na mnie i wyciągnął rękę. Chodź ze mną. Lecz zanim zdążyłem go dotknąć, poczułem niewidzialną siłę, która mnie trzymała. Światło wokół nas rozszerzyło się i nagle świat fizyczny całkowicie zniknął. Teraz byliśmy w innym miejscu i wiedziałem, że to dopiero początek. Światło wokół nas nie było tylko blaskiem. To była obecność. Czułem, jakbym był otulony przez coś większego niż wszystko, co kiedykolwiek znałem. To było ciepło, które nie parzyło. To była jasność bez wysiłku, a wtedy go zobaczyłem. Jezus stał przed nami. Jego oczy nie były tylko oczami. Były głębokie, jakby zawierały sam wszechświat. Nie musiał mówić, żebym zrozumiał. Jego obecność mówiła wszystko. Nathan obok mnie wydawał się natychmiastowo rozumieć. Jego ciało świeciło jaśniej niż moje, jakby był już gotowy na ten moment. Zrobił krok do przodu, a ja instynktownie próbowałem za nim podążać, ale coś mnie powstrzymało. Bariera była niewidzialna, ale realna, jakbym nie mógł jeszcze przejść tam, gdzie on zmierzał. Jezus spojrzał na mnie z czułością. W jego spojrzeniu nie było potępienia, tylko mądrość. Hannah, musisz zobaczyć. I wtedy wszystko wokół nas się zmieniło. Niebo otworzyło się przed nami, a ja zobaczyłem coś, co moja wyobraźnia nigdy by nie wymyśliła. To była ogromna, żywa miasto. Budynki wydawały się zbudowane z czegoś, co nie istnieje na ziemi. Były solidne, ale płynęły, jakby miały własne życie. Był blask, który nie pochodził od słońca, ani żadnego innego widocznego źródła, ale zdawał się emanować z wnętrza każdej rzeczy, każdego bytu. I wtedy dostrzegłem ludzi. To nie były cienie ani jakieś niejasne duchy, ale całkowicie żywe, bardziej żywe niż jakiekolwiek osoby, które kiedykolwiek widziałem na ziemi. Poruszały się z celem. Niektórzy się śmiali, inni modlili, wszyscy wydawali się pełni, ale było coś jeszcze bardziej zdumiewającego.
Niektórzy świecili intensywnie, jakby już wszystko rozumieli. Inni mieli łagodniejsze światło, jakby wciąż się uczyli. To jest droga dla tych, którzy żyli. Dla mnie słowa Jezusa odbijały się wewnątrz mnie, jakby były bezpośrednio zapisane w mojej duszy. Stałem z przodu, chłonąc wszystko, ale wtedy On zatrzymał się i spojrzał. Hannah, widzisz mnie? Tak, krzyknęłam z ulgą, ale wtedy bariera między nami stała się silniejsza. Jego droga została już wybrana, twoja wciąż się ukazuje. Jezus podniósł rękę, a to, co zobaczyłem później, zmieniło wszystko. Miasto przed nami zaczęło się przekształcać, a potem proces 7 dni zaczął mi się ukazywać. Miałem zobaczyć, jak każda dusza przechodzi przez ten okres i jak niektóre nadal walczą, by zrozumieć swój los. Niebo było tak realne, że moje zmysły desperacko starały się je zrozumieć, ale wiedziałem, że to nie jest zwykłe miejsce. Jezus był obok mnie, a Nathan nadal szedł przodem, coraz dalej ode mnie. Chciałem pobiec do niego, ale niewidzialna bariera stawała się coraz silniejsza z każdym krokiem, który stawiał. Potem Jezus uniósł rękę, a czas wokół nas zdawał się składać na siebie. I wtedy rozpoczął się proces 7 dni. Przed nami zobaczyłem inne dusze przybywające. Wyglądały na oszołomione. Niektóre były zdezorientowane, inne całkowicie spokojne, jakby dokładnie wiedziały, gdzie są. Każda dusza opuszczająca ziemię przechodzi przez czas przejścia. 7 pierwszych dni to czas zrozumienia, akceptacji i wyboru. Moja głowa kręciła się. Wybór? Jak to? Ale Panie, nie ma tylko nieba i piekła. Dusza nie idzie prosto do swojego przeznaczenia. Jezus spojrzał na mnie z cierpliwością, ale także z czymś głębokim i intensywnym. Rozdzielenie już się dokonało, ale wiele dusz nadal nie rozumie swojej rzeczywistości. Niektóre przychodzą tutaj i natychmiast akceptują prawdę, inne potrzebują czasu, by zrozumieć. Potem pokazał mi, co dzieje się z każdą z nich. Najpierw widziałem tych, którzy byli wierni w życiu, którzy znali Boga i żyli zgodnie z Jego wolą. Dla nich 7 dni było czasem nauki i objawienia. Teraz widzą jasno to, czego ciało nigdy nie pozwoliło im dostrzec w pełni. Widziałem, jak ludzie byli witani przez aniołów, ucząc się o wieczności, rozumiejąc swój cel. Niektórzy wyglądali jak dzieci, jakby właśnie urodzili się na nowe istnienie. Ale potem scena się zmieniła. Teraz widziałem inne dusze, nie były w spokoju. Niektóre płakały, inne wydawały się czegoś szukać, jakby czekały na kogoś lub próbowały zrozumieć, gdzie się znajdują.
A te, Panie, to są te, które nigdy mnie naprawdę nie poznały. Spędziły swoje życie na ziemi, nie przejmując się wiecznością. Niektóre wierzyły we mnie, ale nigdy się nie oddały. Teraz muszą zrozumieć, co straciły. Moje serce się ścisnęło. Te dusze były w miejscu nauki, ale nosiły ciężar, którego inne nie miały. I wciąż mają wybór. Jezus westchnął, jakby odczuwał ból tych dusz razem ze mną. Ludzka natura może się stwardnieć nawet tutaj. A potem pokazał mi coś jeszcze bardziej przerażającego. Dusze, które mimo prawdy odmawiały jej przyjęcia. Widziałem niektóre z nich, które wydawały się zamykać oczy, opierając się światłu, odmawiając uwierzenia, że stoją przed odpowiedzią, której szukały przez całe życie. Dlaczego to robią? Zapytałem z łzami w oczach. Jezus spojrzał na mnie, a jego wyraz twarzy niósł taką miłość, jak i smutek, ponieważ wiara nie jest narzucana, musi być wybierana. Moje serce zabiło mocniej. Nawet po śmierci Bóg wciąż pozwalał duszom zrozumieć prawdę, zanim ich ostateczny los zostanie przypieczętowany. A co się dzieje siódmego dnia? Jezus uniósł rękę, a ja zobaczyłem odpowiedź przed swoimi oczami. Ci, którzy przyjęli prawdę, kto otworzył swoje serca, zostali otoczeni światłem i zabrani tam, gdzie Nathan już był. Ale ci, którzy odmówili, powoli się oddalali, jakby gubili się w gęstej mgle, oddalając się od prawdy na zawsze. Nie mogłem powstrzymać łez. To było takie proste, ale tak wiele dusz wybierało, aby odejść. Potem Jezus spojrzał na mnie w sposób, który przeszył mnie całkowicie. Teraz rozumiesz, dlaczego cię tu przyprowadziłem? Drżałem, rozumiałem, widziałem i w tym momencie ujawnił mi moje zadanie. Wrócisz, Hanna, opowiesz, co widziałaś. Ostrzeżesz tych, którzy wciąż mają czas na wybór. Moja dusza się wzdrygnęła. Chciałem odmówić. Chciałem powiedzieć, że nikt w to nie uwierzy. Ale wiedziałem, że nie można zignorować tej prawdy. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, poczułem, że moje ciało jest ciągnięte do tyłu. Światło wokół mnie zaczęło znikać. Jezus wciąż na mnie patrzył, ale już wiedziałem, wracałem. Uczucie bycia odciąganą w tył było inne niż wszystko, co kiedykolwiek czułam. Było, jakby moja dusza była wciągana do miejsca zbyt małego, by pomieścić wszystko. Nie chciałam iść. Całe moje istnienie opierało się temu, ale coś silniejszego niż ja ciągnęło mnie z powrotem. A wszystko wokół zaczęło się zacierać. Światło Jezusa oddalało się, Nathan także. Niebo zanikało, a przenikliwy zimny dreszcz owładnął mną.
Następnie uderzenie było jak upadek w ciało, które nie wydawało się moje. Brutalny szok, przytłaczający ciężar. Słyszałam głosy, stłumione dźwięki, ludzi rozmawiających wokół mnie. Dźwięki mechaniczne, piski. Powietrze wydawało się gęste. Ona się budzi. Intensywne światło sprawiło, że mocno zamknęłam oczy. Moja głowa wydawała się zanurzona w ciężkiej wodzie, a każda część mojego ciała wydawała się nieruchoma. Wtedy ból nadszedł. Ból ziemski, realny, coś, czego nie czułam od tak dawna, że wydawało się to niemożliwe do zniesienia. Byłam z powrotem. Mrugnęłam kilka razy, próbując dostosować się do jasności otoczenia. Byłam w szpitalnym pokoju. Białe ściany, sprzęt wokół mnie. Wszystko wydawało się jak z zamazanego snu. Hannah. Z trudem obróciłam głowę i zobaczyłam moją siostrę Rachel siedzącą obok mnie. Ulga na jej twarzy była oczywista, ale szybko zdałam sobie sprawę, że jest tam coś jeszcze, cień. Mocno trzymała moją dłoń. Żyjesz, wróciłaś, moja energia się kręciła. Chciałam mówić, chciałam opowiedzieć wszystko, co widziałam, ale w tym momencie wspomnienie przyszło jak cios w klatkę piersiową. Nathan! Nathan! Gdzie on jest? Rachel spuściła wzrok, jeszcze mocniej ściskając moją dłoń. Odpowiedź była w jej oczach, zanim jeszcze zdążyła mówić. On nie przeżył. Hannah. Moje oddychanie nagle się zatrzymało. Ból, który poczułam w tej chwili, nie był tylko emocjonalny. To było tak, jakby moja dusza była na nowo wyrywana z mojego ciała. Już wiedziałam, że Nathan nie żyje. Widziałam, jak przeszedł w światło, ale usłyszenie tego z ust kogoś innego sprawiło, że wszystko stało się zbyt realne. Łzy popłynęły, ciężkie, gorące, razem z smutkiem. Pojawiło się coś jeszcze większego niż to, co widziałam, co wiedziałam. Usiedziałam, ale presja w mojej klatce piersiowej wzrastała i malała podczas krótkich oddechów. Słowa ścigały się w mojej głowie. Rachel, widziałam, widziałam, dokąd poszedł Nathan. Widziałam niebo, widziałam Jezusa. Patrzyła na mnie z mieszanką ulgi i dezorientacji. Hannah, byłaś w śpiączce przez 7 dni. Lekarze powiedzieli, że mój mózg mógł stworzyć obrazy, aby poradzić sobie z traumą. Kiwnęłam głową, zrozpaczona. Nie, to nie był sen, to było prawdziwe. Widziałam, co się dzieje z duszą po śmierci. Widziałam ten proces przez 7 dni. Wzięła głęboki oddech, zaciskając wargi. Hannah, może lepiej poczekać chwilę, zanim o tym porozmawiasz.
Musisz się wydobrzyć. Ale jak mogłam czekać? Jak mogłam milczeć? Widzę dusze, które nie rozumiały, dokąd się udają. Widziałam te, które musiały się uczyć, które wciąż miały szansę zrozumieć prawdę. I widziałam te, które się opierały, nawet wtedy, odmawiając przyjęcia światła Boga. Te dusze nadal krążyły wokół. Wiele z nich wciąż żyło, chodząc po ziemi, nieświadome tego, co je czeka. Muszę ich ostrzec. Rachel westchnęła, wyraźnie nie wiedząc, co powiedzieć. W następnych dniach regeneracja mojego ciała była powolna, ale prawdziwym wyzwaniem było próba opowiedzenia o tym, co widziała. Ludzie wokół mnie dzielili się na dwie grupy. Tych, którzy słuchali mnie z zainteresowaniem, i tych, którzy po prostu patrzyli na mnie z żalem. Hannah, przeszłaś przez traumę. Mózg tworzy historię, aby nas chronić. Może to był tylko sen, czy na pewno nie była to tylko wyobraźnia. To było frustrujące. Widziałam prawdę, wiedziałam, co się działo w pierwszych 7 dniach, ale nikt nie chciał w to uwierzyć. Wtedy zrozumiałam coś jeszcze bardziej przerażającego. Dokładnie to, co Jezus powiedział mi, że się stanie. Największą bronią przeciwko prawdzie nie była negacja, lecz obojętność. Poczułam przytłaczający ciężar na piersi. A co jeśli zawiodę? A co jeśli nie uda mi się opowiedzieć, co widziałam? Ale wtedy przypomniałam sobie słowa Jezusa. Wrócisz, Hannah, opowiesz, co widziałaś. Ostrzeżesz tych, którzy wciąż mają czas, aby wybrać. To była moja misja. I wiedziałam, że od tego momentu nigdy więcej nie mogę być tą samą osobą. Regeneracja mojego ciała była znacznie szybsza niż regeneracja mojej duszy. Byłam żywa, ale po tym, co widziałam, czy mogłam to nazwać życiem? Lekarze byli zdziwieni moim nagłym poprawieniem się, mówili, że to niemal cud, ale wiedziałam, że nie byłam już tą samą osobą, która weszła do szpitala. W pierwszych dniach po moim wypisie próbowałam wrócić do codzienności, ale nic już nie wydawało się prawdziwe. Szedłem ulicami, widziałem ludzi śmiejących się, rozmawiających, zmartwionych drobiazgami i zastanawiałem się. Wiedziałem, co się wydarzy w 7 dni po śmierci. To mnie dręczyło. Jak mogłem po prostu iść dalej? Siadałem na kanapie i włączałem telewizor, ale słowa wydawały się puste. Wiadomości, reklamy, filmy, wszystko wydawało się bez sensu, bo wiedziałem, widziałem Nata, był w spokoju, ale ile dusz nie było. Ile w tym momencie utknęło w tej fazie, próbując zrozumieć prawdę, zanim będzie za późno. A ile odmawiało akceptacji, nawet tam. To było pytanie, które nie pozwalało mi zasnąć.
Aż pewnej nocy wziąłem swoją Biblię. Przed wypadkiem nigdy nie byłem zbyt związany z czytaniem słowa. Ale teraz wydawała się pulsować w moich rękach, jakby to były odpowiedzi. Szukałem bez celu, starając się znaleźć coś, co potwierdzi to, co widziałem. I wtedy zatrzymałem się na Łukasza 16, 19, 31, przypowieść o bogatym i Łazarzu. Jeśli nie słuchają Mojżesza i proroków, to nie dadzą się przekonać, nawet jeśli ktoś zmartwychwstanie. Moje oczy wypełniły się łzami. To była moja odpowiedź. Wracałem z zamiarem opowiedzenia, ale nie wszyscy uwierzą. I to była część misji. Nie musiałem nic nikomu udowadniać. Musiałem po prostu mówić. W ten sposób moje życie się zmieniło. Odrzuciłem wiele rzeczy, które wcześniej były dla mnie priorytetami, bo teraz moim jedynym priorytetem było wypełnienie misji, która mi została powierzona. Rozpocząłem dzielenie się moim doświadczeniem z kilkoma osobami. Niektórzy nazwali mnie szalonym, inni wysłuchali, a potem szybko zapomnieli. Ale niektórzy zostali poruszeni. Widziałem łzy w oczach młodego człowieka, który odsunął się od Boga. Widziałem przestraszone spojrzenie kobiety, która nigdy nie myślała o wieczności. Widziałem ludzi, którzy tak jak wcześniej ja wierzyli w Boga, ale nigdy naprawdę nie zatrzymali się, aby zrozumieć, co jest potem. I to było wystarczające, bym kontynuował, bo wiedziałem, że czas się kończy dla wielu. Dziś żyję, aby dzielić się tą prawdą, bo byłem po drugiej stronie i wróciłem, by ostrzec, że wieczność nie jest niezrozumiałą tajemnicą. Bóg daje nam szansę na zrozumienie, nawet w pierwszych 7 dniach po śmierci. Ale po tym czasie decyzja jest ostateczna. Jeśli słuchasz mojej historii teraz, to nie jest przypadek. Czas się kończy, a decyzja, którą podejmujesz dzisiaj, może określić twoją wieczność. Przeczytaj Łukasza 16, 19, 31 i zastanów się nad losem dusz. Teraz powiedz mi, jeśli twoje życie zakończyłoby się dzisiaj, dokąd poszłaby twoja dusza? Skomentuj tutaj swoją opinię i obejrzyj ten inny film, aby uzyskać kolejne ujawnienie o tym, co się dzieje po śmierci.